Witam, witam, widzowie i fani tego typu, witam, witam. Yy, mam taką, taki konkurs dla was, widzowie fani. Na pewno wam się powinno spodobać ten konkurs, widzowie. A jaki konkurs, na czym polega ten konkurs? To jest proste i banalne, widzowie fani. Ten konkurs będzie polegał na tym, że w ciągu czterdzieści osiem godzin, jak będzie e, subów dwa tysiące subów na kanale, to ja jedną osobę wybiorę sobie, czyli inaczej nie osobę, tylko jeden kanał, który dostanie ode mnie dwie nagrody. A jakie? Od takie bonzo, co ja nosiłem, mam teraz inne. To jest to, taki łańcuszek, jeden, taki delikatny i taki drugi łańcuszek jeszcze jest. To to bardziej jest modniejszy. Tamten jest taki bardzo delikatny, widzowie fani, jak widzicie. No, jak widzicie. Ja wybiorę jeden kanał, który dostanie ode mnie takie, taką nagrodę. Jak widzicie, widzowie fani. Ja wybiorę, wybiorę tą osobę z kanału, która ta osoba za, da subra na kanale. Eee, I do tej osoby się odezwę osobiście, napiszę, że ta osoba wygrała ode mnie. Losowanie zrobię. Jeszcze tak pomyślałem i tak właśnie pomyślę, bo jedna osoba, wybieram dwie osoby. Jedna, jedna osoba wygra ode mnie coś takiego, taki delikatny i drugą osobę wylosuję, dostanie coś takiego. Ale to jest konkurs, widzowie fajnie. W ciągu czterdziestu ośmiu godzin ja tam wybiorę losowo dwie osoby, które dostaną ode mnie takie rzeczy. Ja jako własny taki bonzo nosiłem, ale teraz nie noszę, bo mam inne, jak widzicie, tego typu. I tak pomyślałem, może, może ktoś się skusi, będzie chciał mieć taką pamiątkę Bo taką pamiątkę byście nie dostali od innego youtubera, ale ode mnie dostaniecie. Wylosuję tylko dwie osoby, czyli dwa kanały, które ja się do tych dwóch osób kanału odezwę się osobiście i dam informację, że ta osoba wygrała jeden taki łańcuszek, a drugi taki na ręce. Macie na to czterdzieści osiem godzin na ten konkurs. Daję czterdzieści osiem godzin, bo ja wiem, że niektórzy nie będą mieli czasu, żeby tego, dlatego daję wam e, taki czas czterdzieści osiem godzin, widzowie fani. Czy się postaracie? Hmm. Oto będzie, jak się mówi, wyścig szczurów. Jak wiecie i znacie taki film komediowy. Wyścig szczurów. Kto, kto najszybciej, ten wygra. Taki mały konkurs dla was, widzowie fani. Jeszcze raz wam pokażę. Jedno, jak widzicie, i drugie. Tylko to wszystko od was zależności, widzowie fani. Ten konkurs od teraz jest ważny w ciągu czterdziestu ośmiu godzin, widzowie fani. Zobaczymy, jakie wyniki wyjdą, widzowie fani. Ja nie, ja, bo mówicie, o, bo nie ma konkursu, nie ma tego. Właśnie taki konkurs wam zrobić i zrobię wam. Jeszcze raz wam pokazuję, widzowie fani, żebyście o tym wiedzieli, o co walczycie. Bo chyba byście chcieli mieć od Tigera rzecz pamiątkową, od znanego youtubera. Pamiętam, widzowie fani, na przykład w Ozorkowie, jak była bitwa W B W to się nazywało. Pamiętam. To jedna, jedyna osoba dostała dżokejkę z podpisem moim. Jedna, jedyna. Też był konkurs na żywo. Na żywo zrobiono konkurs i ta osoba wygrała ode mnie dżokejkę. Ma do dziś tą dżokejkę, bo ja się z tą osobą kontaktuję, bo to jest akurat mój znajomy znajomego. Jak tam, proszę, bo to ciężko wam powiedzieć. Ma tak. I dostał ode mnie dżokejkę z podpisem takie bardzo. Taka pamiątka ode mnie. A właśnie.
Nie u mnie, u mnie jest takie konkursy, będę częściej wypuszczał. Coś takiego możecie wygrać. Ale to wszystko od was w zależności, widzowie fani. Bo ja staram się z całej siły coś dla was zrobić. Mówicie, że nie ma konkursów, tego ja to pomyślałem, zrobię dla was konkurs i przy okazji zobaczę, tak sobie będę przeliczał, kto jest za nami. Ile widzów jest za nami. A zobaczymy. Wybiorę dwie osoby. Wylosuję dwa kanały, które dostaną tego.
Anita, kłamiesz, że trenujesz do walki, a zasapałeś się po minutach machania łapami. Nie umiesz disować, kłamco uszaty. Żadnego rymu nie ułożyłeś.
Tego typu.
Ludzie nie są za tobą, bo masz same łapki w dół, grubasie cztery złote.
I tak mówię, widzowie fani, to jest konkurs dla was, widzowie fani. Mam nadzieję, że nam się to przyda jako pamiątka tego typu. To wszystko od was, w zależności nie ode mnie. Tego typu. O właśnie. Tak mówię. Staram się dla was coś robić. Niektórzy nie potrafią nas docenić, ich sprawa. Taka jest prawda, widzowie fani. Nie ma co się tutaj oszukiwać ani tego. Wy, jako widzowie fani, to szanujcie naszą robotę. A uwierzcie, będzie git majonez, jak się mówi. Macie od teraz ten konkurs, zobaczymy. Wyższy szczurów. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W praniu, widzowie fani. No, zatkało was kakao. No ale to wszystko jest od was zależy, nie ode mnie. Bo ja się staram dla was coś zrobić. Ale to wszystko od was zależności, nie ode mnie, widzowie fani. O właśnie, teraz wy się musicie postarać, nie ja, bo ja się staram. Teraz kolej na was. Tego typu. Zaraz zjem sobie obiadek, obiad z kolacją tego typu. Zaraz zjem, widzowie fani, odpocznę. No i czekam na wasze efekty tego konkursu. Hmm? Czy dacie radę, czy pękacie? Ja jestem bardzo ciekawy, widzowie fani. Ale to wszystko zależy od was, nie ode mnie. Bo ja się staram z całej siły, widzowie fani. Dlatego uaktywniam wam ten konkurs. A czy dacie radę? To wszystko od was w zależności, nie ode mnie. Pamiętajcie o jednym. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Tego typu. Chyba to wszystko dla was informacja w sprawie konkursu. Mam nadzieję, Że pójdzie do przodu, nie do tyłu. To, a to, że ludzie nas wyzywają tego, czy tam łapki w dół, mamy to w dupie. Przepraszam, widzowie fajnie. Każdy ma swoją opinię, każdy powie, albo mi się nie podoba, albo mi się nie podoba. To jest takie życie. Ale to się nie liczy. Liczy się, że trzeba iść do przodu, nie do tyłu, widzowie fajnie. I to chyba wszystko. Trzymajcie się, bang bang!